Witam wszystkich bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj kolejna niedziela i to niedziela papieska. Dlatego witam w pokoju papieskim. Jest to pokój w naszym szarym domu przy ulicy Wiślanej. I to jest szczególny pokój, gdyż w tym pokoju Karol Wojtyła spędził ostatnią noc w Polsce czwartego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Stąd właśnie wyjeżdżał na konklawę, na którym kardynałowie wybrali go na papieża. Przyjął wtedy imię Jan Paweł drugi. Dla nas jest to szczególny pokój, ponieważ w tym pokoju też mieszkała swego czasu święta Urszula, dlatego że dom na Wiślanej ma swoją historię długą, sięga ona lat trzydziestych ubiegłego stulecia. No właśnie, tak sobie myślę, że jeśli chodzi o Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, to byłoby dużo ścieżek, nitek, które łączą jego osobę ze świętą Urszulą. Chociażby właśnie ten dom, chociażby miasto Kraków, chociażby rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, w którym Ojciec Święty Jan Paweł drugi się urodził, a święta Urszula wróciła do Polski i rozpoczęła proces wychowania młodego pokolenia Polaków. I myślę, że miałaby swój udział niemały, gdyby spotkała małego Karola, czy młodego Karola na swojej drodze jako wychowawczyni. No, ponadto Ojciec Święty Jan Paweł drugi właśnie ją y, jako pierwszą Polkę na ziemiach polskich beatyfikował, kiedy był w Poznaniu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim i w roku dwa tysiące trzecim y, wy-, wyniósł na ołtarze jako świętą. On również zaproponował nam, aby jej ciało, y, które przez wiele lat spoczywało w Rzymie, przeprowadzić właśnie do Polski. Też translatio miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. To tak kilka takich wspomnień o Ojcu Świętym Janie Pawle drugim, łączący się z, właśnie z osobą naszej świętej Urszuli. Jesteśmy w pokoju papieskim cały czas i dzisiaj poprosiłam Weronikę, żeby przeczytała Słowo Boże na niedzielę. No i zadała mi podchwytliwe pytanie. Posłuchajmy.
Jezus w przypowieściach mówił do wyższych kapłanów i faryzeuszy. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił synowi ucztę weselną. Posłał służących, żeby zwołali zaproszonych na ucztę. Ale oni nie chcieli przyjść. Posłał ponownie innych służących i polecił im: powiedzcie zaproszonym, przygotowałem już ucztę. Zabiłem woły i tuczne zwierzęta. Wszystko jest gotowe, przyjdźcie na ucztę. Oni jednak to zlekceważyli. Jeden poszedł na swoje pole, drugi załatwiał sprawy handlowe, pozostali zaś pochwycili służących, znieważyli ich i pozabijali. Siostro, jeden na pole, drugi sprawy handlowe, trzeci znieważyli i pozabijali służących. A siostra gdzie by poszła, gdyby Chrystus na ucztę zaprosił?
<laughs> Dobre pytanie. Powiem tak. Jest we mnie już ogromna tęsknota spotkania z Panem Jezusem i, i, i chciałabym już się z Nim spotkać w niebie, ale nie wiem, czy jestem gotowa, żeby rzeczywiście od razu powiedzieć, zostawić wszystko i rzucić. Dlatego, że mam świadomość, że wiele rzeczy nie skończyłam. Coś zaczęłam, jestem w trakcie i chciałabym być w porządku i coś zakończyć, żeby pozostawić po sobie no, załatwione sprawy. Tak myślę, że to by była, byłaby duża przeszkoda. Czy byłoby mi żal zostawiać to wszystko, co jest tutaj moim udziałem? Pewnie tak, ale tęsknota za niebem i za spotkaniem z Jezusem w niebie jest we mnie ogromna.
Siostra jest bardzo dzielną wychowawczynią świętej Urszuli, bo myślę, że właśnie trochę o tym pisała. Posłuchajmy. Zaproszeni nie chcieli korzystać z łaskawości króla. Nie chcieli. A dlaczego? Bo zajęci byli sprawami ziemskimi. Serce ich przylgnęło do małych, doczesnych spraw, a wielkie sprawy króla miłości ich już nie obchodzą. A przecież jak małe są sprawy ziemskie, choćby najważniejsze wobec tej wielkiej, w wieczność sięgającej sprawy króla miłości. To jest to wielkie nasze niebezpieczeństwo, sprawy ziemskie. Wydają się one nam tak ważne, tak wielkie, że o sprawach Bożych zapominamy. Zapominamy o tej uczcie weselnej, nie, przy, nie przygotowujemy się do niej, nie dziękujemy za nią, bo pochłonięci jesteśmy doczesnością, kłopotami, troskami ziemskimi. Oddajemy się im zamiast polecić je Panu.
Hmm.
Tak sobie też myślę, że to jest taki trochę, tak mi się skojarzyło, jałowy wysiłek. Bo tu Pan Bóg mówi, że już wszystko przygotował, a my tak biegamy, jeszcze przygotowujemy dodatkowo.
Mhm. Mhm.
Wszystko tak, o wszystko zabiegamy, a On już pisze już gotowe.
No właśnie, chcielibyśmy jeszcze doświadczyć, zobaczyć, przeżyć, a przecież to, co najpiękniejsze, cały czas przed nami, On nas tam zaprasza. Więc z tą świadomością wejdźmy w ten tydzień i tęsknota za niebem niech będzie w nas wielka, niech nam pomaga no, w codzienności wziąć się za to, co najważniejsze. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.